Chcę Wam w imieniu całej naszej wspólnoty i wszystkich też pomagającym życzyć, żebyście się czuli wśród nas jak w domu. Żebyście też odnaleźli w nas przyjaciół, którzy będą przy Was, którzy Was będą się starali zrozumieć, którzy nie osądzają, którzy posłużą pomocą.
Ale życzę, żebyśmy wszyscy właśnie dla siebie nawzajem, dla tych różnych ludzkich losów, które nas dzisiaj zgromadziły tutaj, żebyśmy wszyscy dla siebie byli tak jak Matka Boża, przygarniali siebie. Jeśli nie, nie aż tak jak Matka Boża, to przynajmniej jak ten wół i osioł, prawda, który chuchając ogrzewał Dzieciątko Jezus. Obyśmy, tu jedna przestroga, obyśmy nigdy nie byli dla siebie nawzajem Herodami. Więc wierzmy w siebie, wierzmy sobie nawzajem, bo Bóg uwierzył w człowieka. A potem myślę, że łatwiej będzie przyjąć też łaskę wiary i rozpoznać w tym dzieciątku narodzonym w Betlejem żywego Boga i Zbawiciela.
Termos! Ja. Dziękuję wam, dzieci moje kochane. Kocham was. Mi się to przyda. Boże, taki maleńki. Kocham was, kocham was. Rób zdjęcie, bracie. Rób tu. Rób tu z termosem. Kocham was. Jest.